Love the że Ono przyjmie tę obrączkę jako znak mojej miłości, jako znak mojej miłości i wierności, i, wierności. I Ojca, I, ojca. I, syna. i Syna, i Ducha Świętego. I ducha świętego. Poważnie, 100 lat, 500 plus niech działa, buziaki. Co tu się wyprawia, przepraszam. Yy, działamy od 500 dla ciebie. Aha, chyba że tak.